Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj się zapowiada piękny dzień i poranek, mam dobry humor. No chyba, że Jerzy wkurzy, ale to nic, miotło dostanie po plecach
Tylko nie miotło.
i dalej będę zadowolona. No na tyle chciałabym, jesteśmy teraz w Szczuczynie, Jerzy nakręci gołąbki, także pozdrawiam serdecznie i miłego dnia i wszystkim życzę szczęśliwego nawet dnia.
No a ja wszystkich też pozdrawiam i serdecznie zapraszam do oglądania naszego kanału. No tutaj widzimy pocztowe ładne, białe. Te białe pocztowe to w jakiej cenie? 40 zł, ładne pocztowe za parę. Tu meweczka, samczyk. A ten samczyk, te mewki to para, tak? I cena ich? 50 zł. Tutaj mamy szwance. Jest jasny, żałobny. Staluch, samczyk. Tutaj mamy pocztowe. Tutaj też pocztowe mamy. Pocztowe. Dużo pocztowych dzisiaj jest. A tutaj mamy. I tutaj mamy pocztowy. Także o, tutaj mamy ładne parę motylki.
Widzę, że para parzysta. Kosmy mają przycięte. 300 zł ta para parzysta tych motylków. Także ładnie się prezentują.
Dzisiaj
Cześć.
Na miary?
A to jasno w jakiej cenie?
Co?
To jasno w jakiej cenie?
Nie, to nie moje. Ja to...
A 40 zł. Tydzień temu były po 60, dzisiaj są po 40. Także ładne, już dla tego pana mało zostało ich. I tutaj trochę taka zbieranina.
Nie no, nadają na święta bardzo ciepło. No nadają, ale... Ponad 6, pięciu miejscami.
A te szeki w jakiej cenie oni są?
To 5 dych.
Te szeki? 50 zł parka szeki.
Witam, jak zdrówko, jako tak. No i dobrze, aby dalej. No, aby nie lepiej. Najważniejsze.
O, widzimy turkoty czarne.
To i tak nie nagrywa.
I murzynek. Samczyk szmajlandzki. 100 zł. Ten samczyk.
Oddam za 6 dych, aby go nie wozić.
A wy go nie wozić. Pan mówi, już oddasz go za 6 dych.
Tutaj ten
A z którego on roku?
Ja nie wiem.
Nie wie pan, tak?
To nie mówi.
A pokażę pan go ten, obejrzymy. Jak on tu wygląda.
Nie ma już, nie ma obrączki.
Nie ma, tak? A jak tu kosmy? Pokażę pan na plecach. No trochę ma, bo nie mają, tam rzucają te trochę pióra, nie?
Kosmy ma podcięte.
No.
Ja ich nie chowam, że tam
Obrączki nie ma, no.
nie.
Na młodego takiego nie wygląda, nie? A te turkociki po ile?
80.
80, tak? Czarne turkoty, 80 zł. A ten tranzel?
30.
To samiec?
Samica.
Samica transulska. 30 zł, niedrogo. A tiplerki?
Po dwie dychy za głowę.
No, tiplerki po 20 zł. A ta biała główka to
Też 20, samica.
samiec, tak?
To mógł.
No. No trochę się pochowali, trochę gołąbki zmęczone. Wiadomo, że całą noc były w klatce. I widzę tutaj czerwona meweczka. I ta meweczka ile?
30.
30 zł. Meweczka. A Budapeszty?
Po dwie dychy.
Budapeszty po 20 zł. Tutaj mamy.
Wszystko, wszystko po dwie dychy.
Tak. Tutaj pan ma to wszystko po 20 zł. Także i bocian, i tiplerki, i meweczki, wszystko po 20 zł. Także można, a myślę, że jak wszystko, to jeszcze by było dużo taniej.
No.
Tutaj też po 20 zł. I tutaj widzę szaryki. A te szaryki czerwone w jakiej cenie?
4 dychy tak.
Za sztukę? 40 zł za sztukę. To samiec, samica?
Obydwa same.
Dwa samce. Po 40 zł czerwone szaryki.
A tiplerki w jakiej cenie?
Czerwony kupiony, czarny byli.
Czerwony kupiony, czarny 20 zł tiplerek. I tutaj co? Tutaj pawika mamy. O, kaczuna mamy. Samiec?
Samica.
Samiczka. I jaka jego cena?
3 dychy.
30 zł kaczunek. A ten?
Staropolski 3 dychy.
3 dychy staropolski i motylek 30 zł. Się schował, może z tej strony go pokażemy. Motylek 30 zł. To znaczy wydym.
Tak.
A ten murzyn?
A tyche. W las wczoraj tylko nie.
Tak. Wczoraj pan złapał, a dzisiaj już na...
Go nie łapał, bo ja nie mam nacita.
Proszę?
Muszę przez drzwi wejść, jak wejdzie, to dobrze, nie to nie.
Aha, przez drzwi weszedł i...
Tak.
No, a dzisiaj na ryneczku jest.
No.
Szczęścia nie ma.
No, szczęścia nie ma, nie?
To ma szczęście, o.
Zostanie...
Dziś tu, jutro tam, nie?
No, zostanie u pana.
Nie wiadomo. Może kto nabędzie.
No, i tutaj mamy ten sroki. Nie ma właściciela. Tak wygląda, że dwie pary. Tutaj mamy pocztowe, murzyna, bociany.
Czarny to para? Jaka to cena?
Po 150 pan ceni za parę? Także tutaj dwie pary, czerwone i czarne, pan ceni po 150 zł za parę.
Ładne bażanty ma. Możesz nakręcić. Naciśnij do tego słupa. Ale ładne kolory.
To jedź tam się zapytaj.
350 parę.
Ale czy...
Znaczy dwie samice i samiec.
A tutaj?
No. Zobacz, jakie piękne.
O. A tutaj mamy ładne bażanty. To dwie samiczki i samiec, tak? I w jakiej to cenie?
350.
350.
350, tak? To stare, młode? Z tamtego roku, tak? Ten kolorowy to jest samczyk.
A złoty.
Złoty, a te są dwie samiczki. Pokaż się, tak się schowałeś. Ładne, ładne są. 350 zł. To 350 za 3, tak? Za 3.
A to gąska, a to gąsior.
A to gąsior. A to gąsior. O, ładny.
No nie będą się odkrywać.
No. Ładny. Także w Szczuczynie można kupić bażanty. Tutaj bardzo ładne. Dwie samiczki, samczyk za 350 zł. Niedrogo. Naprawdę ładne kolory mają. I gąska, gąska ile? Gęś.
50.
Gęsior do święta.
To chłopak.
No. Chłopak. No, idziemy gołąbki dalej patrzeć. Także bażanty ładne były. I to pocztowe.
Za parę czy za parę? Znalazłem.
I tutaj bocianek tam 20.
I w jakiej cenie? W jakiej cenie? Po 10?
Tak.
Po 10 zł pocztowe. Lotowane czy nie?
Tak, to wszystko lotowe gołębie.
Wszystko lotowe gołębie.
Jeżeli pan miał karton albo worek i zaraz kupował, to by każdy był zadowolony, nie?
Nie no, na pewno.
Tyle, że szanuje i pójdzie, to jest nie ratuje.
A że no nawet zostaną, to
No idziemy teraz tutaj dalej, jeszcze zobaczymy. Także ładne bażanty tamte były. I tutaj mamy motylki ładne, para.
Bardzo ładne. Dwie samice to para.
No. Jakie oni tam cenie?
Co?
W jakiej oni cenie?
300
300 zł. 300 zł ta para motylki. Ładne. Także oni tak się tutaj prezentuje. 300 zł para. A tutaj jeszcze ten krymek widzę. Samiczka. Samiczka krymek.
Nie wiesz, ile ten krymek samiczka?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Nie.
Samczyk.
Chyba samiczka.
Rynek samczyk.
Samczyk?
Sam.
Tak?
Samczyk, bo buja widać. Daje jak nie.
No i tutaj mamy piękne gołębie. Ten bocian ile?
100.
100 zł. To samiec?
Tak.
A motylek też widzę samiec, nie?
Tak.
I jaka cena go?
Za 8 dyszek.
80 zł. <clears throat> A te szeki?
Para 400.
Tak? Para szeków 400 zł. A te jaśniaki?
Po 5 dyszek.
Po 50 zł, jasno. No ładno. I co tam jeszcze kury mamy, nie? Koguciki. Dwa piękne zostały. Także zapraszamy. To są karzełki do Szczuczyna. Bardzo ładne karzełki. Dwa koguciki. Kurki też do nich masz, czy nie? Nie masz, nie? Ale w domu masz, nie?
Mam dla siebie.
Tak? Także tylko koguciki ładne zostały do sprzedania. Bardzo ładne. I jaśniaki. A i mamy ten kanarki, tak?
Tak.
Ładne bardzo kanarki. Już też mało ich ci, nie?
Mhm.
I te żółte to co, nie w parce, czy?
Tak.
I jaka cena ich?
Po 100.
Po 100 zł sztuka?
Mhm.
A te, ten.
Też 100. Nie, ta 80 samiczka, tamten kosztuje 100.
Ta samiczka, ona i ten koroniata, nie?
Tak.
To 100 zł, ta biała, a tamten
Też za 100.
to jest, jak oni tam nazwy mają, bo to
Kanarki glostery i kanarki żółte.
Zobacz, jakie malutkie obrączki nawet mają.
no, obrączkowane, tak?
Mhm.
No ładne.
Piękne.
No.
Ładne. A tam jaki ładny koroniaty kanareczek, nie?
Wcześniej nie było jego. Wcześniej widziałem, ale które mi się przypomniało, że miałem.
I tutaj sokoły mamy. A te sokoły to w parach masz, czy?
Może być para, może być nie para.
Tak? I jaka cena ich?
Stówka.
100 zł sokoły. Rysie 80. Tutaj mamy saksonskie. Para parzysta. Tutaj samczyk saksonski. Turkucik.
Samiczka, turkoty para.
Samiczka. Ta samiczka ile? Kaczun?
Za nią 4 dyszki.
4 dyszki. I turkoty w parze czarne?
Tak.
Ile oni?
80.
80 zł. I tu kury mamy. Dwa koguciki, tak?
Tak.
Tutaj mamy sułtana, nie?
Tak.
Sułtan, kogucik ten. I tutaj jest sylka, kogucik. I w jakiej cenie?
80 i 60.
Sylka 80 zł, a ten sułtan 60 zł. Koguciki. I tutaj mamy pocztowe.
To nie wiesz, Antoni jest? O kurwa, jeszcze i
Tutaj pan wysprzedaje od 10 do 20 zł. Duży wybór. Ładne kolory co niektóre. Tutaj te popielaki. Tutaj widzę ich z nich trzy pary obrączkowane.
Co tam słychać?
<clears throat> Tutaj mamy króliki kalifornijskie po 50 zł sztuka.
Samiczki dwie i dwa samce. I tutaj mamy króliczki młode. Od 25 zł te do 30 zł ładne.
On przestał opierdolić, zamienić na mieszkanie.
No córka już jego pracuje. Biały.
Tak?
A jo, człowieku samochodem jeździ, tego. Żona siedzi w domu.
I tutaj para rysi parzystych 80 zł.
No on
I jeden samczyk wolny 40 zł.
No co ty?
Bocian 20 zł. <clears throat> Murzyn 10 zł. I koguciki.
Można to nakręcić?
Słucham? A co państwo, pani chce? A, filmik, tak, śmiało.
Tak? No i tutaj mamy ten kury w Szczuczynie.
A ile te kury?
I tutaj mamy
Wszystko po 37.
po 37 zł. Dużo ich jest. Także w Szczuczynie na rynku. I ile już oni tygodni mają?
Zależy która, 22, 21, 19.
No.
No zależy która, który model.
Także duży wybór kur jest w Szczuczynie. Bo już oni mają to niektóre, które to już z pierwszym jajkiem już są.
Tutaj, te, tutaj, te i te będą.
Tak, tutaj już te są z pierwszym jajkiem. Kury. Także widzę ładne, zadbane.
Tutaj też te pierwsze.
I tutaj te pierwsze to z pierwszym jajkiem, także jak się bierze, to już jajeczko zniosą. Bo te to są czerwone rossa, tak?
Tak, te z czarnym ogonkiem to takie najlepsze.
No to...
Mają czarne ogonki jeszcze. Najmocniejsza kura.
A te to?
To czarne tak zwane. A te jeżowe.
No.
To zdrowsze jajko jest.
No. Te ładne są też, nie?
To taka większa kura rośnie.
No, te są takie większe, nie? Ale ładne kury.
Także i kaczki są. Także duży wybór.
Bardzo duży wybór.
No.
No. Tam jest. No podchodził pod samicę, tak?
No i na tym dzisiaj kończymy. Co?
Życzymy jak na początku miłego dnia i zapraszamy do oglądania naszych filmików i na YouTubie, tak i na Facebooku. Dziękujemy bardzo i życzymy miłego dnia.
O, pozdrawiamy.